Czy oni wszyscy w Unii Europejskiej spadli z konia na głowę i uważają, że mogą zrobić z Donalda Trumpa, prezydenta Stanów Zjednoczonych, idiotę? Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w nowym tygodniu. Komentarze polityczne. Tak będzie o hipokryzji Unii Europejskiej. Być może dlatego Unia Europejska, być może dlatego również przedstawiciele polskiej sceny politycznej chcą blokować social media. Ale ludzie, to, że nawet zablokują Xa, Facebooka, Instagrama, Signal, Telegram czy WhatsAppa, czy to zmieni cokolwiek w świadomości Stanów Zjednoczonych i Donalda Trumpa, który wie, ponieważ jest prezydentem największego mocarstwa na świecie i ma doskonały wywiad i nie musi czytać naszego TikToka, oglądać naszych Instagramów czy Facebooków, po prostu ma raportowane rzeczy, o których dziś dowiesz się również ty w tym zakresie, w jakim te miękkie informacje przedostają się do mainstreamu, mówiąc krótko. Moi drodzy, Donald Trump napisał w piątek list. List, który rozbudził znów internety i który wytknął hipokryzję Unii Europejskiej, hipokryzję państw NATO. I ja zadałem sobie trud, aby przeanalizować, co ten Donald Trump pisze. Przeczytajmy razem list Donalda Trumpa. Tutaj go widzicie w wersji amerykańskiej, a tutaj jest tłumaczenie, które znalazłem na pewnej stronie internetowej. Oto ono. Jestem gotów nałożyć poważne sankcje na Rosję, gdy wszystkie państwa NATO zgodzą się i rozpoczną to samo działanie oraz gdy wszystkie państwa NATO przestaną kupować ropę od Rosji. Jak wiecie, zaangażowanie NATO w zwycięstwo było znacznie mniejsze niż sto procent, a zakup rosyjskiej ropy przez niektórych był szokujący. To poważnie osłabia waszą pozycję negocjacyjną i siłę przetargową wobec Rosji. Tak czy inaczej, ja jestem gotów ruszyć, gdy wy będziecie. Wystarczy, że powiecie kiedy. Wierzę, że to wraz z decyzją NATO jako grupy, by nałożyć pięćdziesiąt do stu procent ceł na Chiny, które zostały całkowicie zniesione po zakończeniu wojny z Ukrainą, również bardzo pomoże w zakończeniu tej śmiertelnej, ale absurdalnej wojny. Chiny mają silną kontrolę, a wręcz uchwyt nad Rosją, a te potężne cła przełamią ten uchwyt. To nie jest wojna Trumpa, nigdy by się nie rozpoczęła, gdybym był prezydentem, to wojna Bidena i Zełenskiego. Ja jestem tu tylko po to, by pomóc ją zakończyć i uratować tysiąc rosyjskich i ukraińskich istnień.
W nawiasie siedem tysięcy sto osiemnaście istnień straconych tylko w zeszłym tygodniu. Szaleństwo. Koniec nawiasu. Jeśli NATO zrobi to, co mówię, wojna szybko się zakończy, a wszystkie te życia zostaną ocalone. Jeśli nie, to tylko marnujecie mój czas oraz czas i energię i pieniądze Stanów Zjednoczonych. Dziękuję za uwagę w tej sprawie. Moi drodzy, ten list jest szokujący, arogancki, twardy, ale tak naprawdę mówi to, co Donald Trump mówił w oczy Niemcom Unii Europejskiej od kilkunastu lat de facto, bo mówił to również za pierwszej kadencji, że Niemcy sponsorują Putina, kupują od nich bezpośrednio od Rosji surowce za większe pieniądze niż wydają na uzbrojenie w NATO. Wtedy Niemcy się z niego wprost śmiali. Moi drodzy, zadałem sobie trud właśnie, zadałem sobie trud, aby sprawdzić, czy rzeczywiście w dwa tysiące dwudziestym piątym roku Unia Europejska, czy państwa NATO, jak tutaj Trump zwraca się do państw NATO, rzeczywiście sponsorują Putina, czy rzeczywiście płacą Putinowi pieniądze za surowce, za gaz, za ropę, za gaz skroplony L N G. I co się okazuje? Tak, Trump znów ma rację. Więc z jednej strony na potrzeby chyba kampanii wyborczych nasza Platforma Obywatelska, E P P w całej Unii Europejskiej oraz wiele państw Sojuszu Północnoatlantyckiego mówi o wojnie, o wsparciu Ukrainy, ale z drugiej strony boczną kieszonką ładuje potężne pieniądze do Rosji, do Putina za surowce i nic się w tej materii nie zmieniło. Oto tutaj pierwsza informacja. Portal, który na pewno nie można powiedzieć, że jest prawicowy. Czytam go, bo jest portalem ekonomicznym, ale tak naprawdę zawsze walił w PiS jak w bęben za złego Mateusza Morawieckiego, który miał straszny deficyt budżetu państwa, druga Grecja rzędu osiemdziesięciu milionów. Miliardów, przepraszam. osiemdziesiąt miliardów. To miała być druga Grecja według komentatorów portalu money kropka p l. Dziś, kiedy Tusk robi dwieście osiemdziesiąt milionów, śpią. Ale nie o tym chciałem mówić. Moi drodzy, money kropka p l, rachunek od Putina, jeden przecinek jeden miliarda euro. Europa wciąż kupuje rosyjski gaz. Skąd jest ten artykuł, moi drodzy? Z jakiego miesiąca? Moi drodzy, dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tak, ten list Donalda Trumpa przebudził wszystkich po raz kolejny, tak jakbyśmy dostali z liścia z lewej, z prawej strony i wszyscy, tak jak ja, zaczęli szukać, o co chodzi, o co kaman, czy ten Trump znów oszalał, czy on znów ma rację? No i się okazuje, że znów ma rację, że nic się nie zmieniło, że państwa Europy, państwa Unii Europejskiej, państwa NATO kupują od Rosji za miliardy.
Za miliardy. Nie wiem, czy to rozumiecie ciągle, co mówię. Za miliardy kupujemy gaz i ropę. A z drugiej strony wydajemy miliardy, żeby walczyć z Rosją. Co pisze portal money kropka p l? No oczywiście nie przeczytam go w całości, ale ten wyjątek, a ty otwórz sobie go i przeczytaj w całości. Bardzo cię proszę, bo to otwiera oczy i pokazuje ci, że znów Trump ma rację, a ci wszyscy, którzy go krytykują, po prostu robią to z pobudek politycznych, a nie z powodu faktów i danych. Dwa wyjątki. Do Unii Europejskiej wciąż trafiają rosyjskie paliwa kopalne. Z analizy fińskiego think tanku Center of Research of Clean Air wynika, że w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku pięć największych importerów tych surowców z Rosji to były państwa członkowskie U E. Węgry, Francja, Słowacja, Belgia i Hiszpania. Tylko one zapłaciły Kremlowi jeden przecinek jeden miliarda euro. Import gazu ziemnego nie jest obecnie objęty sankcjami. To jest ważne. Unia Europejska przez trzy lata wojny z Ukrainą nie objęła sankcjami import rosyjskiego gazu. Na ten surowiec przypada sześćdziesiąt siedem procent paliw kopalnych sprowadzanych z Rosji do U E. Reszta to w dużej mierze ropa, którą importują Słowacja i Węgry, korzystające z południowego odcinka rurociągu Przyjaźń, niepodlegającego unijnym sankcjom. Niepodlegającego unijnym sankcjom. Czy wy to rozumiecie? Czyli Unia Europejska, ta banda hipokrytów, powiedziała, nie wolno sprowadzać ropy, chyba że tym rurociągiem Przyjaźń. To tam można. To jest nieprawdopodobne. To jest nieprawdopodobna hipokryzja Unii Europejskiej. Ale to nie jest jedyny portal, jaki mi wyskoczył. Moi drodzy, oto portal gospodarczy. Gospodarka morska kropka p l. Drugi, proszę bardzo, wygooglaj sobie, otwórz A I. O A I zresztą będzie. Co tutaj czekamy? Tu jest bardzo długi, dużo wykresów, dużo danych, naprawdę jest niesamowicie przerażający. Te dane, które się tu czyta na tym portalu Gospodarka Morska, który jest jeszcze bardziej, jakby to powiedzieć, dogłębny i dogłębnie pokazuje tą hipokryzję Unii Europejskiej. Co my tutaj czytamy? W kwietniu bieżącego roku trzysta pięćdziesiąt dwa statki eksportowały rosyjską ropę naftową i produkty naftowe, czego sto pięćdziesiąt trzy to zbiornikowce Szarej Floty, trzydzieści dwa procent tych ostatnich miało co najmniej dwadzieścia lat lub więcej. Najstarszy zbiornikowiec transportujący rosyjską ropę w kwietniu miał ponad trzydzieści lat. Dobrze, dobrze. I to jest tak, że Rosja robi to za pomocą eksportu do państw trzecich i za pomocą tak zwanej floty cieni, czyli właśnie tych statków zbiornikowców, które pływają pod nierosyjską banderą. Ale skoro w takim portalu wszyscy wiedzą, że jest to rosyjska ropa, to przecież trzeba być hipokrytą, żeby tą ropę w Polsce, w Niemczech, w Belgii, we Francji po prostu kupować, nawet jeżeli jest ona pod banderą Kazachstanu. To wiemy, że jest to ropa z Rosji. Moi drodzy, i tutaj mamy taki wykresik. Kto kupuje paliwa kopalne z Rosji? Więc mamy Węgry, mamy Francję, Słowację, Belgię, Hiszpanię. Pokrywa się to z tym, co portal money kropka p l pisał. Zadamy sobie więc pytanie, no a co z Niemcami? Gdzie się są te Niemcy? Gdzie się pochowały te Niemcy? Niemcy też są. Proszę bardzo. Tutaj analiza A I wskazuje, że Niemcy kupują przez Indię. Holandia kupuje przez Indię. Włochy kupują przez Indię. Omijają sankcje, które same nakładają w Parlamencie Europejskim. Te kraje omijają, kupując przez państwo trzecie i doskonale wiedzą o tym. I zobaczcie, że są to te Indie, o których mówi Donald Trump, że nałożył cła na Indie, które stały się pośrednikiem w zakupie rosyjskiej ropy. Mówił to nie dalej niż tydzień temu. Jakie wielkie oburzenie było na T V N-ach, na Onetach. Jakie wielkie oburzenie było wśród właśnie tych wszystkich protuskowych, prodemokratycznych, prounijnych na Donalda Trumpa. A to Donald Trump ma rację, bo on ma te dane z wywiadu. Wie dokładnie, że kupują Niemcy przez Indię. Wie dokładnie, że kupują Włosi i Grecy przez Turcję. A Hiszpania, Belgia kupuje przez Chiny. I co ciekawe, dwa dni temu gruchnęła informacja, że również Niemcy podpisały umowę na import skroplonego gazu z Chinami. Moi drodzy, to jest przerażające. Hipokryzja Unii Europejskiej, państw NATO jest przerażająca, bo z jednej strony kupują od Putina, a z drugiej strony udają, że walczą z Putinem. Marnują czas, środki i życia ludzkie. I Donald Trump o tym wie.
I czy musisz się zgadzać ze wszystkim z Donaldem Trumpem? Czy musisz się zgadzać ze wszystkim, co robi Ameryka? Nie musisz. Ale jak sprawdzisz, tak jak ja, te dane, to zobaczysz, że Trump ma i mówi tu rację. W tym liście do państw NATO. Moi drodzy, dobrego tygodnia Wam życzę. Chętnie sobie porozmawiamy we wtorek na live'iku o tym. Kto lubi komentarze polityczne, zapisuje, podaje, podaje dalej i udostępnia. A kto lubi bardziej, może postawić czarną kawkę. Zapraszam Cię do tego bardzo serdecznie. Tutaj jest kod Q R, możesz zeskanować, z komórki zapłacić pięć złotych i postawić mi dzięki temu kawkę, a ja Cię wyczytam w kolejnym filmiku jako kawkodawcę. Moi drodzy, dobrego tygodnia życzę, do zobaczonka, cześć.